Czasami na kanale pojawiają się takie komentarze właśnie, że jakieś tam pierdoły typu dzięki za coś tam. Mam pytanie, yy, mam portfel, na którym trzymam U S D T i mam tutaj te frazy i te frazy są podane publicznie. Czy możesz mi wyjaśnić, jak na przykład mam je przenieść na Binance czy coś tam? I teraz chodzi o to, że jak wpiszecie sobie te frazy do portfela, to jest duża szansa, że można tam zobaczyć faktycznie, ile jest tej kasy. Czasami jeszcze mówią, w jakim portfelu. Jak na przykład wejdziecie z nimi w dyskusję, to oni powiedzą wtedy, że a musisz przejść tam do takiego portfela typu Safe, Safe Gnosis, czy tam jakiś inny. No i teraz na czym polega ta cała sztuczka, gdzie tu jest oszustwo? No i do nagrania tego filmu zainspirował mnie Rademenes V G, dzięki Rademenes, bo to w sumie dosyć ciekawe właśnie, tak można by się wdać, że no co to może pójść nie tak, nie? Ale już spieszę wyjaśnić. Chodzi o to, że jak zobaczycie taką, taki portfel, po tym wpisaniu tych fraz można zobaczyć saldo, czy tam w jakim portfelu oni powiedzą, żeby to wpisać. No i widać, że na przykład jest cztery tysiące takich dolarów, pięć tysięcy, osiem tysięcy i wiadomo, że każdy by chciał no, tą kasę przelać na swój, na swój portfel, nie? Bo to wiadomo, o co chodzi. No, ale żeby przelać teraz tak, taki token, no to musicie swoją jakąś tam kasę natywną wpłacić, czyli jak na przykład będzie sieć Ethereum i na Ethereum zobaczycie, że jest tam pięć tysięcy dolarów, no to trzeba trochę E T H kupić, żeby przelać ten, ten token. Na sieci Tron trzeba kupić T R X-y, na Polygonie tam trzeba kupić pole i tak dalej, i tak dalej. Na jakiejś sieci zawsze coś trzeba kupić. I teraz jeżeli yy, macie to krypto z giełdy, no to giełda na przykład pozwala na wypłacenie minimum pięciu dolarów, czterech, czy tam minimum dziesięciu, że na przykład nie pozwoli wam wypłacić pięciu centów, bo im się to nie opłaca, więc jakiś tam jest zawsze minimum, które musi być. I powiedzmy, że wpłacacie sobie te pięć dolarów, albo powiedzmy, że wpłacacie dziesięć dolarów, żeby za chwilę w dziesięć dolarów tej walucie natywnej, czyli dziesięć dolarów w E T H, żeby zaraz wypłacić te osiem tysięcy tutaj dolarów, które jest na tym koncie. I się okazuje nagle, że ten portfel to jest multi-sign portfel, czyli ustalacie sobie na przykład, ktoś, kto tworzy taki portfel, ustala ilość kluczy i na przykład ustali, że są trzy klucze do tego portfela. Ale żeby wysłać jakąś kasę, musi podpisać dwoma kluczami. Czyli taki skamer stworzył sobie trzy klucze i on ma wszystkie te trzy klucze i jeden z tych kluczy daje wam tutaj, czyli możecie sobie tam podejrzeć powiedzmy te frazy. Jedna z trzy, trzy takie frazy, różne zestawy tych fraz, no i jedną daję wam i wtedy możecie zobaczyć, jakie jest saldo. Ale żeby wypłacić kasę, potrzebne są podpis dwóch kluczy. Czyli musicie podpisać swoim kluczem, który jest stworzony z tych fraz tutaj, co są, ale musi być też drugi klucz i ten drugi klucz ma ten złodziej, który was chce okraść. I on ma w zasadzie dwa klucze, czyli tak naprawdę jak wy wpłacicie te dziesięć dolarów w tej natywnej walucie, to nie możecie nawet tych dziesięciu dolarów później wypłacić. A już to dopiero te pięć tysięcy czy ileś, bo to faktycznie on tam wpłaca te pięć tysięcy czy cztery, one są prawdziwe i ludzie myślą, że ojej, cztery tysiące, No to wpłaci tą piątkę czy dychę, żeby, żeby wypłacić te cztery tysiące i nagle się okazuje, że on nie możesz ruszyć nawet tej swojej wpłaconej kasy. I potem po jakimś tam dniu tam jakiś bot jest, co sprawdza, czy ktoś to wpłacał, czy to saldo jakieś się powiększyło z tej natywnej waluty. No i on sobie tymi dwoma kluczami podpisuje i wypłaca te wasze dziesięć dolców. I jeżeli taki bot robi kilka tysięcy takich wpisów, ludzie są zazwyczaj chciwi i chcą, o, tyle kasy, to biorę, biorę, no to może tam powiedzmy na trzy, na trzy tysiące wpisów dziesięć osób się nabierze, to już ma stówkę dziennie, nie? A jeżeli nabierze się więcej, to mi się wydaje, że tam na pewno się więcej przelewa kasy, więc zawsze jest to jakiś tam, ktoś tam się zawsze nabierze, więc może tutaj się przelewać dużo, dużo kasy. Dlatego w krypto zbyt oczywiste rzeczy to wiadomo, że są pułapką jakąś tam i jeżeli ktoś od was coś chce kupić, czy coś tam zrobić na giełdzie, ale najpierw wy musicie wpłacić albo prowizję zapłacić, to nie ma co się na to nabierać, bo to zawsze jest jakieś oszustwo. Tylko że no dosyć akurat ciekawe, nie? Że w tym aspekcie, że tutaj ten multisign wallet jest. No i tutaj gdzieś miałem ten multisign wallet i sobie uruchomię na telefonie. Więc Wam pokażę, jak można taki portfel skonfigurować. To, on, to nie jest popularny portfel, ale na przykład jak macie firmę, gdzieś tam jakiś zarząd i wtedy możecie dać, że muszą trzy cztery osoby z zarządu podpisać, żeby można było wysłać transakcję. To wpiszę tam jakiś test multi, to nie ma znaczenia. Sieć i teraz dodajemy tutaj ownera, czyli tam właściciela i tu mamy te klucze i możemy dodać na przykład stworzyć jakiś tam user jeden powiedzmy. Dobra, to skip, skip, done. Dobra, dodaj ownera, user dwa, niech będzie. I jeszcze trzeciego dodamy. User trzy. Export. I to są te frazy. I na przykład jedne z tych trzech kluczy to są właśnie te frazy. Ja Wam daję te frazy powiedzmy w tym komentarzu właśnie na YouTubie tam, że pomóż mi coś tam przelać te środki. Ok. I teraz dodajemy jeszcze jednego ownera. Wybieramy te klucze, czyli jest user dwa, widzicie? I można dodać teraz do portfela user trzy i wybieramy sobie tutaj, ile wymagamy kluczy do potwierdzenia, czyli muszą być dwa klucze z tych trzech. Jeden z tych kluczy jest Wam pokazany, ale dwa nie są, czyli jednym kluczem nic nie zrobicie. No i tutaj dalej się tam ustala jakieś rzeczy, tu już Inne opcje to nie ma znaczenia, chodzi właśnie tylko o tą zasadę, że tu ustalacie ile. Jak będzie pięć użytkowników czy sześciu, no to, no to wtedy pięć tych kluczy powiedzmy wymaga. Nie? Więc tak to działa i w ten sposób jest ten scam zrobiony, że jeden z tych kluczy jest Wam udostępniany, ale ta osoba ma dwa inne klucze, które sobie właśnie może tymi kluczami podpisywać i wysyłać tą waszą wpłaconą kasę i was okraść. Dzięki za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się, no i nie dajcie się okraść.